Cześć, jestem dziś w Górach Widowskich. To jest takie dosyć dziwne miejsce, no bo trudno to uznać za góry. To jest tak naprawdę jeden pagórek zalesiony, umiejscowiony pośród pól w pobliżu Jeziora Pławniowickiego. Mam do niego pewien sentyment, bo tu zaczynałem nagrywać pewną serię filmów, których już nie ma na kanale. I tu też po raz pierwszy testowałem nóż w takim odcinku, w którym było dużo różnych produktów do przetestowania. Jestem tutaj dzisiaj znowu, żeby coś skonsumować. Mam tu puszkę Eda Reda. Tym razem ragu alla bolognese, czy alla bolognese. No jest tylko jeden kłopot. Ten las, w którym się teraz znajduję, jest położony bardzo blisko autostrady. Albo inaczej. Las był wcześniej, autostradę wybudowano później. I teraz niestety jest godzina 9:20 w niedzielę. Mimo to huk z tej autostrady jest taki, że no ja cały czas go słyszę. Nie słyszę lasu, tylko tą autostradę. Mam nadzieję, że mimo wszystko będzie coś słychać i jakiś klimat tego nagrania będzie. Po śniadaniu idę dalej. Mam nadzieję, że tam już nie będzie takiego hałasu. I przejdziemy się po polach. Po polach zobaczymy, co można tam znaleźć, bo podobno coś tam jest. No dobra, tak się prezentuje puszka. Skład. Spróbuję Wam pokazać. Tym razem nie mam odrębnego kadru, ale może będzie widać. I szybko przeczytam. Udziec wołowy, bulion, cebula, czosnek, marchewka, pietruszka, pomidor, rozmaryn, bazylia świeża, anchois, to mnie zaskoczyło, oliwa extra virgin, szałwia świeża, seler, wino czerwone, sól i tyle. Ja, ponieważ to jest śniadanie, a nie obiad, to nie będę sobie robił jakiegoś takiego wielkiego, pełnego dania, tylko zjem samą tą konserwę jako takie właśnie danie śniadaniowe. No i co? Jak to wygląda? O!
Ok. Niespecjalnie apetycznie w porównaniu z poprzednimi puszkami, gdzie widać było kawałki mięsa już od razu po otwarciu. Ale spokojnie. Mam pewne zaufanie już do tego producenta. Aha! Teraz już wiem, dlaczego polecali do makaronu. Ponieważ to jest po prostu sos z mięsem mielonym. No i wszystko jasne. A ja głupi nie sprawdziłem, co to jest ragu. No po prostu byłem przekonany, że to są kawałki mięsa takie jak w typie gulaszu. Ale okej, no dobra. Nie mam makaronu, nie mam nawet pieczywa, ale myślę, że i tak spróbuję, jak to smakuje. No i powiem Wam, jak to smakuje bez tych dodatków po prostu. No makaron byłby idealny, niestety. Nie pomyślałem o tym, że to może tak wyglądać. Wy nie popełniajcie mojego błędu. Róbcie tak, jak pisze producent na stronie. Jak piszą, że ma być makaron, to róbcie z makaronem. No mam tu taką papkę do zjedzenia. Nie jest to może najszczęśliwszy pomysł, żeby w ten sposób to jeść. Ale dzięki temu poczuję wszystkie smaki bez dodatku makaronu. I powiem Wam, co ja mogę powiedzieć. Po raz kolejny, kolejna konserwa Eda Reda. Świetnie zbalansowane smaki. Bardzo dobre mięso. Odpowiedni poziom słoności. Nie jest to za słone, chociaż czuję, że jeszcze jedna szczypta soli i byłoby już przesolone, ale jest ok. Pamiętajmy, że to jest jednak przeznaczone do podawania z makaronem, więc ta sól na pewno by się w tym makaronie rozeszła. Bardzo aromatyczny sos, jak zwykle. Czuć warzywa, cebulę, czosnek, przyprawy. Jest niewielka ilość marchewki. Na szczęście niewielka, bo za dużo marchewki to wiecie, to dają tacy producenci, co skąpią na mięsie, a to jest jednak potrawa mięsna. No co tu dużo gadać, bardzo smaczne. No szkoda, że nie mam żadnych dodatków, ale nawet bez nich jest to jak najbardziej do zjedzenia. Jest to pyszne. Zanim ruszę dalej, pokażę Wam mój nowy zestaw bushcraftowy, to znaczy mój nowy nóż, który podejrzewam będzie moim głównym nożem do takich cięższych prac, czyli rąbanie, batonowanie, struganie, przygotowywanie opału. Oczywiście głównym elementem jest ten oto nóż, czyli Terava jakkaripukko. Mam nadzieję, że prawidłowo wymówiłem, bo to dosyć skomplikowana nazwa w języku fińskim. Jest to właśnie nóż sprowadzony z Finlandii.
Stal wysokowęglowa, full tang, zatopiony w plastiku. Tutaj jest końcówka tego tanga. To jest wszystko stal. Rękojeść ergonomiczna, plastikowa. Jak widać, bardzo toporny nóż, niezbyt wyrafinowany w swoim kształcie, wyglądzie, ale bardzo mocny, bardzo ostry. No i taki po prostu twardziel, wiecie, taki twardziel z Finlandii, stworzony do pracy. Zamówiłem ten nóż bez pochwy, ponieważ on oczywiście ma dedykowaną pochwę czarną, bardzo ładną, skórzaną. Natomiast razem z tą pochwą nóż kosztowałby mnie około 400, a stwierdziłem, że jednak nie chcę tyle wydawać i kupiłem sam nóż za jakieś 220 zł. Tyle kosztował bodajże razem z przesyłką z Finlandii. No więc oczywiście musiałem sobie jakąś pochewkę dosztukować do niego, więc dokupiłem po prostu pochwę skórzaną Warmsa, naszego polskiego Warmsa. Okazało się, że ma wymiary, które idealnie współgrają z tym nożem. Jest tu trochę kłopotu z wciskaniem, bo jeszcze ta skóra nie jest wyrobiona, i z wyciąganiem, ale generalnie pasuje idealnie. No niestety nie kolorystycznie, ale kto by się tym przejmował. Nóż ma być zabezpieczony i tak go noszę zazwyczaj w plecaku, więc kolory są mi obojętne. No i do tego jeszcze sobie dołożyłem krzesiwko, ponieważ tu jest taka szlufka na krzesiwo, na dosyć cienkie. Te grube nie za bardzo chcą tu wchodzić, da się wcisnąć, ale z oporem, więc dołożyłem takie cienkie. No i mam taki zestawik, bardzo myślę przyjemny, przede wszystkim nastawiony na robotę, a nie na lansowanie się. Jeśli chcielibyście coś więcej na temat tego oto zestawu, jak on się sprawuje, to dajcie znać w komentarzach, postaram się coś przygotować. A póki co zbieram się i idę, bo trochę się tu zasiedziałem. Tak się trochę podśmiechuję z tych gór widowskich, że co to za góry, ale mimo wszystko jakaś różnica wzniesień jest. Teraz zszedłem trochę niżej i już przede wszystkim coraz mniej słychać autostradę, co jest dużym plusem. A jeszcze kawałek tej góry tutaj jest, także jeżeli ktoś poluje na jakieś nietypowe, nieznane góry, no to zapraszam. Może być to jakieś trofeum w waszym zbiorze gór Polski. No a póki co, tak już kończąc te żarty, za chwilę chyba wyjdę z lasu i dotrę na pola. I zrobiło się bardzo ciepło, także kurtka jest schowana, a za chwilę pewnie będę musiał tą bluzę gdzieś skitrać. Im dalej od autostrady, tym przyjemniej, prawda? No nie po to człowiek idzie do lasu, żeby słuchać autostrady.
Tam widzicie, znajduje się wieś Widów, a tam obok ta kępa drzew to jest cel mojej wyprawy. Podobno coś tam jest, chociaż niekoniecznie. Byłem tam, a tu już jest Widów, a tu jest ta kępa. To jest gródek stożkowaty z XIV wieku, podobno. Stanowisko archeologiczne w latach 70. XX wieku wydobyto tutaj jakieś skorupy ze średniowiecza, ceramikę. No a dzisiaj to jest po prostu kępa drzew. Pewnie, nie wiem, powinna być tam ścieżka, bo tutaj rosną jakieś drzewa. Może uda mi się tam dotrzeć, ale nie mam wielkich nadziei, żeby tam coś ciekawego znaleźć. No taka ciekawostka pośród pól. Ale przyznacie, że widoki są, no zwłaszcza tutaj, piękne. No i to jest to. Ten właśnie pagórek pośród pól, czyli grodzisko średniowieczne w postaci górki. No oczywiście nie spodziewałem się niczego innego, ale mimo wszystko chyba warto było tu przyjść. Zresztą myślę, że z góry, gdyby nie te gęste drzewa, to byłby naprawdę niezły widok. Nawet całkiem stromo. Oha, niecka. I koniec.
Właśnie cała ta górka. W ramach nagrody za poniesione trudy mam taki oto przysmak z czasów dzieciństwa. Mleko zagęszczone, słodzone. Spółdzielnia Mleczarska Gostyń. Takie coś się kiedyś wcinało zamiast słodyczy, bo nie za bardzo było jak kupić czekolady i inne słodycze. Wszystko było czekoladopodobne, a to dostarczało zawsze sporą dawkę słodyczy i energii. Popularne mleko w tubie, tak się na to mówiło. I to jest ten smak. Słodki, mleczny, gęsty. Czy smak może być gęsty? Powiedzmy. Bardzo słodki. Nie wiem, czy też zauważyliście, ale ja w sklepach widzę tylko to mleko w tubie tej jednej firmy, czyli właśnie z Gostynia. Tu mi się dziurka zrobiła. Teraz pytanie, czy tylko już jedna spółdzielnia mleczarska to produkuje? Czy może w innych regionach Polski, bo są dostępne inne firmy? Bo ja naprawdę widziałem w dwóch sieciach hipermarketów tylko tą jedną markę. Muszę to wypić. A zawsze to dobrze, jak jest więcej do wyboru, nie? Natomiast widziałem, że jest jeszcze mleko kakaowe i mleko karmelowe. Nie wiem, czy to się w ogóle nagrało, bo strasznie tu wieje, więc chyba się stąd zmywam. Ale jabłka, jakie ciemne. Co to jest za odmiana? Bordowe praktycznie.